Kiedy opowiadamy historię, tworzymy całkiem nowy świat. I bohaterowie istnieją wyłącznie w nim. Lecz krążą legendy o postaciach tak prawdziwych. Dzięki tej kredce wszystko jest możliwe! Że zdołały przejść do naszego świata. Ciekawe, jak ta kredka tu zadziała.
Już wkrótce poznasz świat, w którym wszystko, co narysujesz, staje się prawdziwe.
Naprawdę oryginalny. I agresywny. Widziałeś, jaki jest agresywny?
Harold i magiczna kredka.
W górę, startuj!
W porządku. Jestem niezły w te klocki.
Coś ty sobie myślał?
Oj, tak szczerze, to nie za często myślę. Fakt.
Wkrótce w kinach.